Dzień dobry moi kochani, witam Was z powrotem na moim kanale. Ja jestem Wiktoria. Dzisiaj witam Was w długo wyczekiwanym filmiku, czyli sprzątanie, organizacja mojej szafy. I naprawdę ja zbierałam się na to tak długi czas, żeby siąść i zacząć nagrywać właśnie ten filmik i żeby w ogóle posprzątać tą szafę. Także zachęcam Was do zrobienia sobie herbatki, kawki. Mimo że dzisiaj jest okropna pogoda, okropne światło do nagrywania i w ogóle warunki nie sprzyjają, to stwierdziłam, że stop excuses, nie ma wymówek, ja już naprawdę tyle dni przeciągam to, żeby w końcu nagrać ten filmik i zabrać się za sprzątanie tej szafy, bo jest ona w tragicznym stanie i po prostu zacznijmy to. Niestety to wszystko jest o tyle problematyczne, że to jest cała nasza szafa, którą dzielę wraz z moim narzeczonym, także no jest problem. Ciężko mi się przed Wami przyznać, jak to wygląda, ale tak wygląda aktualnie ta szafa. Mniej więcej jest tutaj posegregowane, co gdzie leży, ale tak jak widzicie, jest ogromny miszmasz. Naprawdę. Wszystko jest... Sami zresztą widzicie. Także nasz plan na dzisiaj to jest posprzątać tą część, czyli spodnie, bluzki, swetry, koszulki. Tutaj w tej części szafy mam powieszone jakieś marynarki, koszule i tutaj są wszystkie moje swetry, których nie chciałam wieszać na wieszaki, żeby się po prostu nie odkształciły. Także tutaj też to sobie razem przeanalizujemy, co tu się znajduje. I to jest chyba najbardziej ogarnięta część szafy. Ona się za bardzo nie otwiera, bo mam tutaj właśnie wyłożone poduszki na dole, żeby je przebrać. No ale tutaj są też jakieś swetry, jakieś rzeczy, ale uważam, że większości z nich nie noszę, także też naszym zadaniem jest po prostu przeanalizować, przesegregować rzeczy, które po prostu pójdą na sprzedaż, bo nie będę trzymała w szafie rzeczy, których po prostu nie noszę. Także słuchajcie, przyszedł ten czas, w końcu zabieramy się za porządne ogarnięcie tej szafy. Jeśli jakość w tym filmie będzie troszeczkę gorsza, to też Was za to bardzo przepraszam, ale po prostu pogoda jest beznadziejna, w ogóle jest tak szaro i naprawdę nie ma w ogóle słońca, więc światło może być troszeczkę ciężej, fajnie ustawić, także słuchajcie, ja już nie gadam, po prostu zabieram się. Chciałabym po prostu od wyciągnięcia tych rzeczy, wywalenia ich, żeby zrobić miejsce w ogóle w tej szafie, że zróbmy to razem. Jestem pewna, że są tutaj ubrania, że jest tutaj mnóstwo rzeczy, których po prostu nie noszę, a nawet o tym nie pamiętam, bo są one pozwijane gdzieś z tyłu.
Wzięłam kilka rzeczy, które nam się przydadzą, czyli oczywiście papier i płyn do mycia, bo chciałabym te półeczki też powymywać, wytrzeć kurze. To jest mój ulubiony płyn do wycierania wszystkiego. Ja go kupuję w Action, więc bardzo Wam go polecam. Tutaj jest, że 98% jest plant-based, a ja ostatnio chciałabym zacząć bardziej dbać o składy rzeczy, których używam, właśnie nie tylko jedzenia, ale też właśnie detergentów, jakichś rzeczy do prania, kapsułek do zmywarek i tak dalej, także ten płyn jest fajny. No i kupiłam wczoraj jeszcze taki zapach, perfumy po prostu do pomieszczeń, do tekstyliów w Sinsayu, a pachnie tak bosko i będę psikała nim też po prostu ciuchy, jakąś właśnie szafkę, żeby ładnie pachniało, bo ja bardzo lubię, jak ładnie pachnie. No i słuchajcie, postanowiłam sobie, że jak już posprzątam całą szafę, to zwieńczeniem tego będzie zmiana pościeli. Tak naprawdę to będzie taki mega makeover całej naszej sypialni, bo w naszej sypialni jest po prostu tylko szafa i łóżko, <laughs> więc jak ogarnę szafę, zmienię pościel, to będzie giga makeover pokoju. Także to jest moja motywacja. Ostatnim elementem dzisiejszej metamorfozy i zmiany wszystkiego będzie zmiana pościeli. Ja wyrzuciłam tutaj wszystkie moje bluzki tak naprawdę. Wydaje mi się, że to jest większość. Ja bardzo lubię właśnie góry. Dołów mam zdecydowanie mniej, więc to będzie bardziej problematyczne, żeby to ogarnąć. Zastanawiam się też, czy lepszym pomysłem jest chowanie wszystkiego tak jak leci, czy jednak wyciąganie i prasowanie tych rzeczy, bo ogólnie ja jestem jakoś przyzwyczajona do tego, że po prostu chowam ubrania, tak jak widzicie, no niewyprasowane i po prostu prasuję je wtedy, kiedy potrzebuję. No i wydaje mi się, że to jest metoda, która bardziej mi się sprawdza, bo te i tak mi się w tej szafie strasznie gniotą, więc myślę, że po prostu przy tym zostanę. Jak będą jakieś takie ultra, ultra wygniecione rzeczy, no to wtedy je po prostu odłożę na kupkę do prasowania, ale raczej takie bluzeczki i tak dalej zostawię po prostu wygniecione i będę je prasowała wtedy, kiedy będę używała, bo jednak taka metoda chyba najbardziej mi się sprawdza. W zeszłym roku w ogóle już załapałam dosyć dużą fazę na różne rzeczy na krótki rękaw, ale nie koszulki. Bardziej takie ozdobne, ładne, eleganckie rzeczy, w tym sweterki na krótki rękaw. Wcześniej w ogóle takich rzeczy w szafie nie miałam. A właśnie w tym 2025 sporo takich rzeczy kupiłam w lumpie, na Vinted, trochę też dostałam. Także bardzo dużo fajnych mam takich właśnie sweterko-bluzek. Mam nawet jeszcze z metkami. Taką na przykład, właśnie bardziej elegancką, taką lejącą, ale do jakiegoś zwykłego sweterka na co dzień też fajnie wygląda, tylko po prostu jeszcze jej nigdy nie założyłam. Może też ze względu na to, że jest właśnie strasznie pognieciona i nigdy mi się nie chce rano tego robić. Druga to jest ta, którą miałam na ostatnim vlogu, czyli też właśnie taka sweterkowa, dzianinowa bluzeczka wiązana właśnie na dole, też bardzo takie lubię. Sweterki na krótki rękaw. Z tego co pamiętam mam chyba 4 albo 5.
Przed chwilą zobaczyłam, że mam dwa bardzo podobne, także jeden już będzie leciał na mój Vinted. Pierwszy jest taki kremowy w czarne paseczki. Bardzo ładnie wygląda, mega mi się podobają te właśnie takie sweterki. Następnie mam identyczny model, tylko właśnie cały beżowy. One są oba z H&M-u. Mam jeszcze trzeci również z H&M-u, tym razem z działu dziecięcego, kupiony na wyprzedażach latem. Też bardzo często go nosiłam. Mega, mega mi się podoba, ma bardzo ładny kolor. Także to już jest trzeci. No i czwarty jest z Lumpa i to jest również H&M, tylko ten dział Divided i wygląda on tak. Jest troszkę inny, bo jest zapinany tutaj na guziczki. Ja też bardzo, bardzo go lubię. Wiem, że te sweterki będą miały świetność w mojej szafie wiosną, kiedy nie będę musiała po prostu zakładać jakichś swetrów jeszcze na to, tylko po prostu jakiś, wiecie, płaszczyk, kurteczkę, no bo teraz to trochę dziwnie wygląda jak na sweter. Mam jeszcze sweter. Czekam do wiosny, żeby móc je nosić tak, wiecie, w pełni. No i wracając do tych bluzeczek na krótki rękaw, ja je po prostu ostatnio uwielbiam i mam na przykład taką taliowaną, długą bluzkę również z H&M-u. Kupiona teraz na wyprzedażach, jest chyba za 35 zł, więc ja ją bardzo lubię. Miałam ją na Sylwestra. Ona jest z takiego też dzianinowego materiału, więc jest bardzo cieplutka. I następnie mam też, w ogóle u mnie kolorystyka w szafie jest bardzo podobna. To są beże, brązy, kremowy jakiś, zielonkawy, takie moje ulubione kolory. I na przykład mam jeszcze taką. Ją kupiła mi moja siostra w lumpie i jest po prostu przepiękna. Dawno jej nie miałam na sobie, bo właśnie gdzieś mi się zapodziała w czeluściach tej szafy. Także bardzo fajnie. Mam na przykład jeszcze taką czarną, troszkę się dziwnie układa teraz, ale jest po prostu zwężona w talii z taką klamrą, z paseczkiem, z poduszkami tutaj u góry i ja ją bardzo lubię zakładać. Wiecie, takie bardziej eleganckie okazje. Miałam ją na przykład w Tatrze na sobie, to jest właśnie taki vibe dla mnie. No ale tak jak widzicie, to co nam się zaczyna tutaj układać jest w bardzo takiej spójnej kolorystyce i ja uwielbiam właśnie takiego typu kolory. Zabrałam się teraz za jakieś bluzki na ramionczkach i kilka z nich odłożyłam sobie po prostu na lato, bo wiem, że teraz i takich nie założę. To są bardziej takie jakieś wykrojone, ozdobne bluzki, bo jeszcze no pozostałości po lecie po prostu nieschowane. Kilka z nich widzę, że mi się w ogóle dublują i najprawdopodobniej to są mojej siostry, więc też je odłożyłam, żeby jej dać do wyboru, jak nie, no to po prostu pójdą na Vinted. Tutaj póki co zebrałam moje ulubione bluzki na ramionczkach, czyli granatową ze Stradivariusa, szara jest Intimissimi, najlepsze basicowe bluzeczki Intimissimi. Potem mam taką zwykłą białą też z Intimissimi, taką wiecie, bokserkę.
Potem mam taką ozdobną, którą też bardzo często pytacie, z takimi tutaj ładnymi wykończeniami koronkowymi i ona też jest z Intimissimi. No i tutaj ostatnia taka typowo termoochronna, po prostu pod jakieś swetry, taka laserowo cięta, też jest właśnie z Intimissimi. I tutaj jeszcze widzę, że się schowała taka z Zary, też je bardzo, bardzo lubię, one są takie na cienkich ramionczkach, bardzo ładnie wyglądają, także chowam je też do szafy. I powiem Wam, że mam wrażenie, że ja się troszeczkę obraziłam na t-shirty takie bardzo przylegające. A w naszym sklepie nawet mamy t-shirty takie oversize'owe i takie po prostu uwielbiam, naprawdę. Ale jeśli chodzi o takie bluzeczki mocno, mocno przylegające na krótki rękaw, to totalnie w ogóle mi się to nie sprawdza i nie czuję się w ogóle komfortowo, więc nie wiem, czy te wszystkie bluzki, które mam, właśnie takie bardzo przylegające, powystawiać na Vinted, czy po prostu zachować je, jak mi ta faza minie. Zaraz to zobaczymy w ogóle, jakie mi zostały z takich mega przylegających, bo kiedyś bardzo takie lubiłam. Jedyną, którą właśnie akceptuję z tego typu, jest ta bluzeczka taka biała w kropeczki. Ona jest przylegająca, bardzo przylegająca, ale w niej jakoś wyjątkowo fajnie się czuję, może dlatego, że ma większy dekolt i taki bardzo dobry materiał, że nie jest jakaś, wiecie, poliestrowa czy coś, więc tą akceptuję, tą na pewno zostawię, ale zaraz przejrzymy, co z resztą. Tutaj póki co też zebrałam bluzki na długi rękaw, które aktualnie noszę, jeszcze nie wszystkie, wydaje mi się, że jeszcze kilka tutaj będzie. I tutaj jest H&M, H&M, ale z lumpa, oczywiście Intimissimi, trzy koszulki z Intimissimi, też właśnie takie bardzo basicowe i ostatnia z Zary, także to też odkładam do szafy. Zapach sobie postawię przy łóżku i będę po prostu psikała sobie też nim kołdrę. To jest w ogóle zapach white chocolate i on jest tak piękny. Tu widzę, że jeszcze mi się omsknęła taka zwykła basicowa bluzeczka na ramionczkach, także też ją dokładam do szafy, bo taka czarna też się zawsze przyda. Witam Was, kochani, jest godzina prawie 21 i tak jak było źle, tak wciąż jest. Ja miałam pełno rzeczy do ogarnięcia i oczywiście po prostu nic tutaj nie zrobiłam. Miałam zajęcia, pracę, byłam na pilatesie, mieliśmy obiad, przyszła moja siostra, więc ja mam gdzieś z 40 minut i muszę ogarnąć to do końca po prostu, bo chciałabym posprzątać jeszcze dzisiaj trochę w kuchni i w ogóle. Więc dzisiaj mój plan to jest dokończyć tą część szafy. Po prostu te bluzki, które wszystkie powyciągałam. No i będziemy robić wszystko dalej jutro. Tak jak sądziłam, nie skończy się to na jednym dniu po prostu. Także teraz układam sobie bluzki na krótki rękaw, wszystkie właśnie w jednym miejscu. I tutaj już sobie zrobiłam taką mniej więcej kupkę właśnie aktualnych, które noszę, czyli właśnie znowu, tak jak widzicie, trendujące kolory u mnie beż, biel. Tutaj praktycznie wszystkie te białe t-shirty są z mojego sklepu. No i tutaj mamy już takie bardziej oversize'owe, tutaj ta jedna jest taka bardziej przylegająca, także odkładam to do szafy.
Zazwyczaj gdzieś tam z tyłu, za tymi koszulkami, trzymam właśnie spódniczki i jakieś sukienki, bo nie mam ich dużo, ale pokażę Wam właśnie takie, które noszę najczęściej. To są spodenko spódniczki, a oczywiście, bo są króciutkie, fajne, takie kobiece, ale jednak mają pod spodem spodenki i to jest moja ulubiona. Ona jest ze Stradivariusa i dosyć niedawno ją kupiłam, więc pewnie jeszcze byście ją na luzie dostali. Mam tutaj taką zamszową. Ona jest z vintage shopu jakiegoś w Krakowie, kiedyś byłam. Bardzo dawno jej nie miałam na sobie, ale też jest mega ładna i bardzo fajnie się zawsze w niej czułam. Czekam na wiosnę, bo ja to raczej jestem ciepłolubna i mi jest od razu zimno, ja marznę, więc ja nie lubię nosić, wiecie, spódniczek, sukienek, odkrytych nóg generalnie właśnie zimą. Tutaj mam sukienkę z firmy Basic Law, taką dosyć zwyczajną, czarną, na długi rękaw, po prostu długą sukienkę, także ją też tam chowam. Mam w zasadzie tylko te dwie krótkie spódniczki, kilka takich długich spódnic satynowych, materiałowych, nie wiem jak je opisać, ale mam dwie czarne i jedną granatową, także też nie jest to jakieś szaleństwo u mnie w szafie. No i sukienki to zazwyczaj też takie dosyć basicowe. Tu coś jeszcze jest. A, tu jest jeszcze czarna bluzka na krótki rękaw z Wasali, także też ją chowam. O, i tutaj jest też inna wersja kolorystyczna tej bluzki, o którą często pytacie. To jest granatowa z taką kremowo-białą koronką. To są takie bluzeczki na ramionczkach i ja bardzo często je noszę po prostu pod jakieś sweterki, gdzie tutaj jest taki wykrojony dekolt i po prostu ta koronka tak ładnie wystaje. Uwielbiam te topy. Dzień dobry kochani, witam Was kolejnego dnia i słuchajcie, dzisiaj taki sam cel, tym razem naprawdę chciałabym już dokończyć tą szafę. Dzisiaj jest sobota, ja mam zajęcia zdalne właśnie, znaczy studia zdalne, więc tutaj mój iPad, po prostu jakiś wykład będzie leciał w tle, a my zabieramy się do roboty. Wczoraj posprzątałam tak naprawdę dwie półki, ale zrobiłam ogromne przeglądanie wszystkiego i kilka z tych rzeczy już zrobiłam sobie kupkę rzeczy na Vinted, kupkę rzeczy dla mojej siostry, także troszeczkę wszystko posegregowałam. Teraz przejdziemy do ostatniej półki w tej szafie i to będzie półka ze spodniami, czyli spodnie dresowe, leginsy, jeansy, jakieś spodnie takie bardziej eleganckie. Wszystko mam na jednej półce, bo tak jak właśnie Wam mówiłam, tych jeansów nie mam aż tak dużo w swojej kolekcji, także lecimy. Zaczynamy dzisiaj właśnie od ostatniej półki ze spodniami. Tutaj Wam pokażę jeszcze, jak ja to poukładałam. Tutaj mam bluzki na długi rękaw, tutaj też są na długi rękaw. Tam z tyłu mam właśnie te bluzeczki, takie swetry i takie bardziej jakieś eleganckie bluzki na krótki rękaw. Tutaj schodząc sobie niżej mam topy na ramionczkach, w tym jeden top sportowy jeszcze. Bluzki na krótki rękaw i tam z tyłu mam właśnie spódniczki i sukienki. Także póki co tak to się prezentuje. Postawiłam sobie jeszcze tutaj właśnie ten zapach, psikam na bieżąco wszystko, a teraz naszym celem jest ta szafka.
Wyjęłam właśnie wszystkie wieszaki, wszystkie rzeczy z wieszaków i tak się zastanawiam, co ja bym chciała na tych wieszakach mieć. Więc przede wszystkim myślę, że na pewno koszule, żeby mi się nie gniotły, żeby były ładnie rozwieszone, więc zacznę sobie po prostu od wieszania obok siebie wszystkich koszul, jakie mam, a mam ich naprawdę sporo. Któregoś dnia wstawiłam Wam mój outfit z uczelni właśnie z tą koszulą i było tak dużo pytań, że ich nie zliczę, więc odpowiadam, słuchajcie, tutaj zbiorowo. Ta koszula jest z Vinted, ale na metce jest to Zara i tak jak widzicie, ta koszula jest przepięknie wykończona, no tak mi się podoba, uwielbiam takie właśnie bluzki koszulowe, super się w takich czuję, także tak jak widzicie, no mam ich też tutaj dosyć sporo i tak naprawdę praktycznie wszystkie, jak nie wszystkie w ogóle, to jest Vinted albo Lump. Wszystkie koszule już zapakowane. Tak to wygląda. Mam takie khaki, dwie koszule, trzy takie białe, kilka takich bardziej niebieskich i dwie takie pudrowo-różowe. I teraz będę wkładała sweterki, takie, które wiem, że się raczej nie odgniotą, czyli na przykład ten mój nowy sweterek z Reserved. Też pytaliście, skąd on jest, także on jest z Reserved, jest przepiękny, przemilutki i ma w składzie wełnę. Przypomniało mi się też właśnie o jednej koszuli, którą dosłownie wyciągnęłam dzisiaj z suszarki, zdjęłam z suszarki. Kupiłam ją przedwczoraj w lumpie i to jest taka jeansowa, gruba koszula z Zary również. Ma tutaj takie przepiękne wiązanie i planuję sobie do niej kupić po prostu w identycznym odcieniu jeansu spodnie, żeby mieć na wiosnę taki komplet. Też ją tutaj oczywiście wieszam. Tutaj mam cały mój secik do pilatesu na jednym wieszaku po prostu, żeby tego nigdy nie szukać. Stanik sportowy, leginsy i taką bluzeczkę wiązaną, taką typową właśnie na pilates czy na jogę. Także wieszam to sobie również też na wieszaku.
Dobra, kochani, jest już z 2 dni później. Zapomniałam dograć końcówki, jak to wszystko tutaj wygląda. Więc słuchajcie, ułożyłam tutaj wszystkie swetry. Naprawdę idealnie mi się to tutaj wszystko zmieściło. No i właśnie tutaj na górze powiesiłam tak naprawdę większość rzeczy, które noszę na co dzień. Tak jak Wam pokazywałam, mój strój sportowy, koszulę, jakąś jedną, dwie bluzy, sweter. No i właśnie takie rzeczy, które jednak wolę trzymać tutaj powieszone. Tutaj mam oczywiście spodnie i wszystkie te góry, które Wam pokazywałam. I naprawdę jestem zadowolona z tego, jak to wyszło.
Także bardzo Wam chciałam podziękować, że uczestniczyliście ze mną w sprzątaniu tej szafy, że mi pomagaliście. Mam nadzieję, że miło Wam się oglądało i buziaki!